Kiedy przeprowadziłem się do Gdyni, byłem trochę zagubiony. Nie znałem tego miejsca i czułem się obcy. Bieganie stało się moim sposobem na poznanie okolicy i wczucie się w rytm miasta. Nie sądziłem, że tak bardzo mnie to wciągnie. Dla mnie bieganie to harmonia. Harmonia duszy i ciała. Bieganie to pasja i determinacja. To wewnętrzny spokój i odcięcie się od codzienności. Kiedy biegniesz, jesteś po prostu wolny. To uczucie, kiedy osiągasz swój cel i przesuwasz te granice dalej i dalej, nie jest porównywalne z niczym innym. Bieganie sprawia, że jesteś głodny walki. Chcesz podejmować kolejne wyzwania i zmierzyć się sam ze sobą. Gdy biegasz, poznajesz nowe miejsca, nowych ludzi. Stajesz się częścią tej społeczności, w której nie ma podziałów na młodszych i starszych. Jest wspólna pasja, zdrowa rywalizacja, walka z własnymi słabościami. Będąc razem, napędzamy się wzajemnie. Gdy dobiegasz na metę, wiesz, że wygrałeś. Tutaj każdy wygrywa.